Książę, nie, ksywa książę, no.
No, no.
Ale też za stolicy, no też by no. Jest na wolności. Tatka, za tatka mieli wpłacić sześćset tysięcy, nie wiem, czy płacili, czy go puścili, no.
sześćset tysięcy? Ale stary czy nowy?
Ale nie, nie, nowy, nowy, teraz, no, kaucję taką, no nie, żeby mu przerwę kary zrobić, no.
Dolarów. Kurwa, to dużo. Aha, no wiem, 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 o, wiem o co chodzi, wiem.
Jeszcze raz, siemanko.
Siemanko.
Cześć.
Jeszcze może po, po kierunku.
Trzymajcie się. No, niech będzie, no.
Dobra. Daj tutaj otworzysz. Gdzie masz? A,
No bo jak ja się z wami rozkręcę, to ja kobiety nie ostrzygę, no. A ja idę włosy ostrzyc, naprawdę.
gdzie, gdzie, gdzie masz kurwa wódeczkę? O, wódeczkę.
Na tu to wieża, na dziewiątą piętro, do, do Wandzie jadę.
Dobra.
I, i słuchaj, ja jestem murarz, a teraz murarz, wiesz, z maturą, z maturą, kurwa, z maturą, jak murarz.
No. Maturą? Ale to po techniku czy jak?
trzydzieści trzy lata miałem, jak maturę zdałem. Nie, mówię wam, ja muszę książkę napisać, bo to kurwa.
<laughs> Byłoby dobrze. Tutaj, to ja, ja
Jak w komisji maturalnej siedziały dwie panie, które je przeleciałem wcześniej, no.
Panie, jak pan do łygi? No.
Jedną na wycieczce, no nie?
No, no, no.
A, a drugą, bo i remont robiłem to. Matury, no nie? Jakiś głąb tam wyszedł. A z drugiej strony powiem wam tak. Nie, bo ja świrować to ja potrafię, ale, ale e, z drugiej strony to jest taka prawda, że jeżeli sam się nie dokształcisz, nie przeczytasz od odpowiedniej, wiesz, yy, literatury, ale zgadzacie się ze mną?
Tak.
No.
Yy, to, co cię w szkole tam pani, no nie, to cię nie nauczy.
No.
Jeżeli sam yy, nie dbasz o to, wiesz, żeby podnieść yy, swój poziom, prawda, intelektualny, czy tam yy, swoje informacje, wiadomości, yy, to ci, nikt ci do głowy tego nie włoży. To, tak, to jest tak zwane samokształcenie. Dobrze mówię?
Dobrze.
Chyba tak.
Ja nie jestem, ja nie jestem pedagogiem, no, ja jestem murarzem, no.
Dobrze, dobrze, o to chodzi.
Mówię wam serio, no.
No panie, chluśnij pan, bo...
Wiem. Dobra.
Słusznie, słusznie.
Tak jest, bo uczę.
Mocny.
Z wami się bardzo sympatycznie rozmawiało. I kiedyś na budowie kierownik mówi tak, panie Piotrze, ja panu dam tu kilku takich, mówi, uczniów, uczniów dam panu,
Zaraz, pan.
No.
a wy też pijcie, a co wy tak się cieniujecie?
No to potem. To my
No to
A my to
zaraz, bo tutaj.
zaraz, rozumiem.
zaraz.
Dobra, to już, już, już króciutko tylko.
Nie no, niech pan gada.
No i na budowie, no nie jestem na blokach, tam przejścia takie komunikacyjne są, no nie między jedną sekcją a drugą, takie otwory tam, półtora metra na półtora, w tej ścianie wycięte, żeby, żeby tam nie chodzić dookoła, tylko żeby...
Aha.
To chłopaki przyjdziemy tak. Słuchajcie, pełna cegła? Tak. Jest. Już przyniesiona. W karpasie zaprawa jest? Tak. No i co teraz robicie? Murujecie. Miśki, murujecie. Ja mówię, patrz, ja cię pierwszą cegłę kładę, cyk, drugą, cyk, czwartą, jest zamurowana, tak? Pierwsza warstwa i macie tak dalej jechać. Spoina na, musi się mijać. Nie może być spoina na spoinę. Już wszystko już wytłumaczyłem. Dwa dni to murowali.
Dwa dni? No stop?
Tak.
O, no.
Ale to było tak, jak ja ich tam podejrzewałem, no nie, co oni robią? Oni tak, z tej zaprawy sobie robili kulki i się rzucali, wiesz? Taki, ale nie, taki miałem uczniów, no.
Można i tak.
Trochę kiepscy chyba.
Nie, oni po prostu podeszli do, do tego zawodu, że on w życiu nie będzie pracował, no nie?
No.
Nie, bo jakby chciał być kiedyś murarzem, to by powinien tak. Dobra, majster, chodź no tutaj, pokaż mi, czy ja tą cegłę dobrze, czy to jest gruba warstwa, no nie? Spoina y, pionowa, pion, pionowa, pozioma i tak dalej. To... A oni nie, oni te jaja po prostu robili, no. No taki otwór we czterech, bo mówię wam, że dwa dni chcieli, no, zamurowywali. Tam więcej było materiału zniszczonego. Jeszcze raz, żółwika. Cześć, cześć, cześć.
Żółwik.
O.
Myk, myk, myk. Klata. A tobie to by się przydało, wiesz co? To się ci zegareczki.
<laughs>
No tu, bo jesteś, o, ale, ale jesteś, jesteś anemiczny, no.
Masę trzeba zwiększyć i zapierdolone tonkę.
Oczywiście.
Dobra.
Nie, bo wiesz, kogo ty mi przypominasz? Bo byłem taki, taki.
Paletę.
Johnny, kocham cię świat. No kto to był? No. Kocham cię ja.
Chuck Berry.
Nie, był taki zespół, no nie?
Jimi Hendrix.
Nie.
Johnny, nie.
Breakout.
Polski, polski wokalista, polski wokalista, no.
Hmm.
Kojarzycie?
Jaka to melodia?
Kojarzycie?
No, Johnny.
Ja zagadam z Johnny, on tam wszystko powie i się zrobi sobie.
Dobra, no to wszystko najlepsze.
No to nara, Piter.
Ocenia?
Siemanko.
No.
No,
Żółwik jeszcze raz.
Żółwik.
jeszcze raz, żółwika. Kurwa, nie. Ja was zresztą bardzo lubię.
Nie no, chyba.
No.
No.
Bądźcie do mnie. Jak będzie coś potrzeba.
Pan numer podał, numer. Pan numer. numer.
Nie ma sprawy, proszę bardzo.
Dobra. To tutaj telefon, teraz to
Kurwa, a dzisiaj mam dobry nastrój. Ja pierdolę. Nie wiem, jak ten dzień się dzisiaj skończy.
Pozytywnie.
A wiecie, co zrobiłem przed chwilą? Wychodzę nad Wiecką, wiesz, w kierunku Wiecka, nad Wiecką, stoi dziewczyna, wiesz, bluzka rozerwana i ona płacze, wiesz, i, i, i piersi tak zakryte.
No, no.
Ale to nie jest bajer. Mówię serio, przysięgam cię.
No, no.
Ja do niej dochodzę, wiesz, a tu tak, wiesz, ta kamienica, wiem, że tam w bloku na górze mieszkają. I dochodzę do niej, mówię tak, kto ci krzywdę zrobił? Bo wiesz, ja jestem czuły na takie sprawy. Kto ci krzywdę zrobił? Ona mówi tak, I tu wiesz, zaraz biegowisko, ludzie dochodzą. Ja dzwonię na komendę, przyjechali. To... Proszę pana, ja dzwoniłem, ja interweniowałem. Dobrze, nazwisko, proszę bardzo. Adres jest, w porządku. Proszę pana, ta dziewczyna przed chwilą to, był, to była próba gwałtu. Dziewczyna jest roztrzęsiona i tak dalej, proszę interweniować. Dobrze, idziemy po pałki. Ja mówię, po co pałki? Na kogo? Na tych debili? Tak? Na górze? Chcecie, to ja dojdę. <laughs> Nie, nie. Mówię, bo ja wejdę, ja kurwa zrobię porządek.
Dobrze.
Bo będzie jeden o, o kolano, a drugi o ścianę, wiesz?
No dobrze.
Moment będzie, tylko bo, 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 nawet nie będą wiedzieli pijaki, co, o co chodzi, wiesz? On, niech się pan uspokoi, spokojnie. My już idziemy tam, wiesz? Brali te pałki, wiesz? Tutaj, wiesz, na sygnale stoi, no nie ten kogut miga i wzięli tą dziewczynę na górę. Ludzie mówią, proszę pana, rzadko się spotyka, żeby człowiek tak interweniował. A jak ja mogę ina- inaczej postąpić człowieku, no?
Dobra, to, no to jest komórkowy czy domowy?
Komórkowy. No.
O, nie patrzę.
Magister inżynier Piotr Lubelski.
No, to jak kiedyś będziemy tam melanż robili, to zadzwonimy do pana.
Dobra, żebym ja tam melanżu nie zrobił tam. No.
<laughs>
Słuchajcie, Piotrkowska pięćdziesiąt pięć, od poniedziałku jestem tam majstrem na budowie.
Okej, a y, w których godzinach?
Dobra.
Co?
Jakie godziny?
Od siódmej do siedemnastej.
Dobra. Okej, dobra.
To w poniedziałek przyjdziemy.
No. E, kierownik nazywa się Ryba.
Okej, to pamiętam.
Okej?
No. I, i ja jestem na trzecim piętrze i ja tam gipsy robię.
Dobra.
Jakbyście chcieli popracować trochę, to nie ma problemu, no.
Mamy, mamy szkołę w ciągu dnia.
Ale ja was, no dobrze, ale ja was muszę wprowadzić tam.
Aha, dobra, okej.
Dobra.
Dobra.
Siemanko.
Siemano.
Tak.
No.
Dziękujemy.
Cześć. Jak wam na, na, grupa, grupa jaka? No.
Uderzeniowa.
No.
O, no, o Jezus. Ej, grupa uderzeniowa. No. Kwartet.
Part, no.
Kwarty, o czterech na. No.
No właśnie, to kwartet.
No.
To kwartet uderzeniowy.
E, kwartet egzotyczny.
Może być.
O, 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 okej.
Siemanko.
No, no, narka.
No.
Jesus fucking Christ, to jest ja pierdolę.